Warszawa. W jej murach kryją się jedne z najpiękniejszych i najmroczniejszych momentów polskiej historii. My, Polacy, jesteśmy silni i dumni z naszego dziedzictwa, na którym powstało jedno z najbardziej nowoczesnych i rozwijających się miast Europy. Dlatego jesteśmy tu, aby celebrować jedną z najbardziej znanych polskich wartości, jaką jest szczodrość i chęć pomocy innym. Fundacja Azylu pod Psim Aniołem jest jedną z najpopularniejszych organizacji tego typu w Polsce. Pracownicy i wolontariusze pilnują, aby zwierzęta były zadbane, nakarmione i zaszczepione. Jednakże azyl zajmuje się przede wszystkim pomocą porzuconym zwierzętom i przygotowywaniem ich do adopcji. Na bankiecie Zostań Psim Aniołem pojawiło się wiele gwiazd polskiego showbiznesu, które zdecydowały się wesprzeć fundację i okazać solidarność z inicjatorką wydarzenia Joanną Krupą.
Ja myślę jako celebrity, że to jest taki, że każdy celebrity powinien coś robić dobrego w swoim życiu.
Joanna Krupa głośno i wyraźnie podkreśla swoją miłość do zwierząt. Wspiera wiele schronisk, aktywnie udziela się w kampaniach PETA. Sama jest właścicielką 5 psów wziętych ze schroniska.
To, co robi Joanna, jest prawdziwe. Ona naprawdę czuje.
Punktem kulminacyjnym bankietu były licytacje, z których dochód został przekazany na cele Fundacji Azylu pod Psim Aniołem.
Zwierzęta same nie potrafią zebrać dla siebie pieniędzy i nie byłoby sprawiedliwym, gdybyśmy nie pomagali po prostu.
Pracownicy LoanMe przekazali czek opiewający na kwotę 25 tysięcy złotych. W sumie tego wieczoru na cele fundacji zebrano ponad 50 tysięcy złotych. Prezes firmy, pan Walter Leda, zdradza, jaki jest główny cel zbiórki pieniędzy.
The purpose of at least the event tonight is so that they can purchase a truck so that they can actually pick up the injured animals, give them the help that they need.
Właśnie dzisiaj na bankiecie Zostań Psim Aniołem zwierzaki otrzymały swoją pomocną dłoń, dzięki cudownym daroczyńcom i ich gorącym sercom. Kasia Bieńkowska dla LM News, prosto z czerwonego dywanu, z restauracji Koncept 13.